Tylko że już tutaj po prostu czasu było za mało, nie?
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie Was witam, kochane dzieci, Waszych najbliższych, w tym wyjątkowym, uroczystym dniu Waszej pierwszej Komunii Świętej. Dzieci są wyspane? Tak, wszystko jedzą. Tak, no to już gorzej było, nie? Z tym wyspaniem było lepiej, tak, nie? Ale damy sobie radę, nie? Pamiętamy o tym, jak wkładamy świecę, nie? Tym wzorem do przodu, do siebie, nie? Żeby widzieć ten wzór i nie denerwować się, jak się coś pomyli nam, to, to, to nam się pomyliło, nie? I koniec. Tak miało być, ale postaramy się, żeby było wszystko dobrze. Pokropię Was teraz wodą święconą na pamiątkę Chrztu Świętego. Jeszcze uczynimy to też w czasie mszy świętej, ale już teraz, bo od tamtego momentu, od, od dwutysięcznego którego roku? Szóstego, nie? Tylko z różny miesiąc. Jeden chyba jest dwa tysiące siedem, nie? Z nas. Jesteście dziećmi Bożymi. Kiedy to miało miejsce, że Pan Jezus wziął nas tak do siebie, do dzieci Boże? Na chrzcie.